Tradycja święcenia jajek na Wielkanoc związana jest ze zwyczajem poświęcenia pokarmów w kościele. Jajka symbolizują odradzające się życie i zmartwychwstanie Chrystusa. Tradycja święcenia pokarmów sięga siódmego i ósmego wieku, ale pierwsze wzmianki o święceniu jajek i chleba pochodzą dopiero z dwunastego wieku. Tradycja pisanek może sięgać pogańskiego święta Jare, kiedy Słowianie malowali pisanki i wręczali je sobie. Święcenie pokarmów odbywa się zazwyczaj w sobotę przed Wielkanocą. W koszyczku do kościoła niesie się jajka, kiełbasę, szynkę, chleb, sól, chrzan, ciasta i słodycze. Po poświęceniu w kościele koszyk z jedzeniem zabiera się do domu. Jajka w postaci pisanek symbolizują płodność i rodzącego się nowego życia. Dawniej wierzono, żeby zapewnić sobie powodzenie, trzeba święcić nieparzystą liczbę jajek. Skorupki jaj zakopywano w czterech rogach domu, by zapewnić domownikom pomyślność. Od wieków Wielka Sobota jest dniem, w którym święcimy pokarmy. W przeszłości święciło się wszystkie potrawy przygotowane na wielkanocne śniadanie, dlatego do dziś nosi ono nazwę święconego. Święcono jaja, mięsa oraz ciasta ustawione na dużym, świątecznie nakrytym stole, przy którym zbierali się wszyscy domownicy i w podniosłym nastroju oczekiwali przybycia księdza. Początkowo bogatym ludziom koszyk wielkanocny nie był wcale potrzebny. To ksiądz odwiedzał domy, a pokarmy przygotowane do święcenia stały rozłożone na stole. Mieszkańcy wsi nieśli jadło do poświęcenia do najbogatszych sąsiadów, mających w swych domach obszerne świetlice. Kosze i donice z jedzeniem ustawiało się również na placach wiejskich, pod krzyżami i przydrożnymi kapliczkami. Pokarmy święcono też na dworskich dziedzińcach lub gankach. Zwyczaj święcenia pokarmów w kościele przyszedł nieco później. Na wsi obyczajem przodków niesiono tam wszystko lub prawie wszystko, co przygotowywano na święta. Jaja, głowiznę, słoninę i kiełbasy, chleby i kołacze, osełki masła, kulki uformowane z utartego chrzanu i oczywiście sól. Wszystko to układano w wielkich koszach wysłanych serwetami lub czystym białym płótnem.
Jeszcze na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku uważano, że podczas tak wielkiego święta, jakim jest Wielkanoc, godzi się jeść tylko pokarm pobłogosławiony, poświęcony w kościele. Wierzono także, że święcone nie zaszkodzi nawet największym łakomczuchom. Przed takimi konsekwencjami chronić miała woda święcona i modlitwa przed posiłkiem. Prawdziwe koszykowe szaleństwo miało miejsce w połowie dziewiętnastego wieku i okres międzywojenny. W Małopolsce w szybkim tempie wyrastały zakłady wikliniarskie. Wtedy właśnie w ofertach firm pojawiły się kosze na święcone wielkanocne. Aż do dwudziestego wieku do kosza wkładano wszystko, co trafiało na wielkanocny stół. Zawartość samego kosza zależała wyłącznie od zamożności. Co ciekawe, w niektórych częściach Polski do koszyka wkładano jajka obrane ze skorupek. Chodziło o to, by woda święcona dotknęła pokarmu bezpośrednio. Samo jajko powszechnie uważane jest za symbol życia. Jest ono również symbolem siły broniącej przed wszelkim złem. Podczas tak zwanej uczty, dnia dziewiątego, nieboszczykowi wkładano do ust jajka. Wierzono, że jego dusza zazna dzięki temu spokoju. Później ten zwyczaj zastąpiono odwiedzaniem grobów zmarłych, gdzie składano pisanki. Jajka miały też przejmować różne choroby. Należało trzymać je w ręce i intensywnie na nie patrzeć. Tradycja malowania jajek zaczynała się już w Wielki Piątek. Ozdabianiem mogły zajmować się tylko dziewczęta. Pisanki służyły im jako wykup w poniedziałek wielkanocny. Dawały je chłopom, by ich nie oblewali. Po prostu. Najpiękniej ozdobione jajko wręczały temu, który im się podobał. Z pisankami wiązało się wiele gier i zabaw. Rozbijano pisankę o pisankę, rzucano je do siebie. Konkurowano w przerzucaniu jajek ponad domami lub kościołami. Dzieci bawiły się, szukając ukrytych pisanek. Ręcznie malowane jajka wręczano również jako prezenty. Po ceremoniach kościelnych Wielkiej Soboty i domowych przygotowaniach wieczór od zawsze jest już początkiem święta Zmartwychwstania i zgodnie z tradycją powinien być odpoczynkiem po trwającym wiele dni świątecznym zamieszaniu, upływać w spokoju i radości, w domach jaśniejących świąteczną czystością i ładem. Każdy z pokarmów, który wkładamy do koszyczka, ma ścisłą symbolikę. Baranek, symbol zwycięstwa życia nad śmiercią, oznaka Chrystusa, który zmartwychwstał. Na śniadaniu wielkanocnym powinien zajmować szczególne miejsce na świątecznym stole, by przypominać o istocie świąt. Współczesne baranki najczęściej są wykonane z cukru, kiedyś robiono je z masła.
Chleb, kolejny symbol Jezusa Chrystusa. Jaja w koszyczku wielkanocnym powinny znaleźć się pisanki, które są symbolem płodności rodzącego się nowego życia. Kiedyś uważano, żeby zapewnić sobie powodzenie, trzeba święcić nieparzystą liczbę jajek. Sól, symbol życia, trwałości i nieśmiertelności. Wędlina, dobrobytu. Masło, symbol dostatku. Chrzan, symbol męki Jezusa Chrystusa. Baba Wielkanocna, symbol dostatku. Kurczaczek lub zajączek wielkanocny, symbol odradzającego się życia. Za jedną z głównych tradycji chrześcijańskich, które są pielęgnowane w wielu polskich domach, jest to, że święconka zawsze musi być zjedzona do końca. Każdy z domowników powinien otrzymać na talerzu choćby skrawek każdego ze święconych potraw i zjeść je w całości. W dawnych wierzeniach uznawano, że ma to zapewnić dostatek i pomyślność na kolejny rok. Nie wolno też wyrzucać do kosza resztek ze święconych potraw, skórek z szynki, skorupek od jaj czy nawet plastikowych opakowań od bab czy innych. Należy te rzeczy zakopać symbolicznie w ziemi bądź spalić. A na dziś z mojej strony to wszystko. Pragnę przypomnieć o moim serwisie Patronite, w którym wykupując dowolny próg wspierasz moją twórczość. A ja w drobnej podzięce urozmaicę Tobie dzień różnymi bonusami. Link umieszczony w opisie. Kłaniam się bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnych podróżach. Do usłyszenia. Cześć.